A propos historii, to tego, żeby nie patrz tylko na siebie, jest taka ciekawa historia. Nauczyciel napompował dwadzieścia balonów, wrzucił je do mniejszego pomieszczenia i powiedział do dzieci: wejdźcie tam do środka i niech każdy znajdzie swój balon. Po dłuższej, dłuższej, dłuższej chwili wszyscy motali się, kręcili, te balony fruwały, nikt nie mógł znaleźć swojego balonu. Nagle on mówi: dobra, stop, a teraz zrobimy odwrotnie. Znajdź balon jakikolwiek i przekaż go właściwej osobie. I nagle się okazało, że w kilka chwil te, te, te dzieci, ta młodzież rozdała sobie właściwe balony, bo każdy złapał tylko ten jeden i oddał właściwej osobie. Tak sobie myślę czasami o tym, jak jako przedsiębiorca albo jako sprzedawca rozmawiam z klientem, to mi coś opowiada o jakimś problemie. Ja tak sobie rozglądam, rozglądam, patrzę, który z tych balonów mogę podać mu. Który, który z tych problemów mogę pomóc mu rozwiązać. To znaczy nie wszystkie, bo to też nie o to chodzi, żeby jak rycerz na białym koniu rzucać się, bo nie każdy chce, żeby wszystkie jego problemy były rozwiązane, ale chodzi o to, żeby je rozwiązywać. Wziąć ten jeden podczas tej rozmowy handlowej, tej pierwszej na przykład, tej najważniejszej, i powiedzieć, a może byśmy się tym zajęli. To nie to, a może tym, to nie to, a tym, o, to jest dla mnie ważne.
Cały wywiad na kanale JakOniSprzedają.